Panujące ostatnio wysokie temperatury potrafią oprócz słońca przynieść też przykre niespodzianki, głównie za sprawą silnych burz i opadów deszczu, które nawet w ciągu kilku minut są w stanie spowodować sporo komplikacji. Dlatego pracownicy spółdzielczej administracji po raz kolejny ostrzegają.
Mieliśmy już na osiedlu Sobieskiego kilka złamanych drzew. Stąd prośba do mieszkańców, żeby w tym okresie uważać na to, co zostawiamy na balkonach. Nie zostawiajmy takich luźnych, nieprzymocowanych elementów, bo może wiatr to zwiać, może to spaść na kogoś, nawet spowodować jakąś krzywdę. Prosimy, żeby zwracać na to szczególną uwagę.
Z wichurami i burzami żartów nie ma. Wystarczy chwila zapomnienia, aby później długo trzeba było liczyć straty, a czasem nawet ubytki we własnym zdrowiu. Na szczęście, aby temu wszystkiemu zapobiec, potrzeba tylko odrobiny pogodowej przezorności. Innymi słowy, także latem warto dmuchać na zimne.
Starajmy się też w tym czasie burzy, takich silnych wiatrów, nie wychodzić z domu, jeśli to nie jest konieczne, nie siadać pod drzewami. Zwracajmy też uwagę na to, gdzie stawiamy samochód. Jeśli jest bardzo wietrzna pogoda, nawet drzewo zdrowe może ulec uszkodzeniu, może spaść konar, gałąź albo wywrócić się całe drzewo. Zdarzały się już takie sytuacje przy zdrewa, drzewach naprawdę zdrowych, że przewracały się na, na samochód. Stąd prośba, żeby patrzeć również na to pod kątem parkowania tych samochodów w pogodę bardzo wietrzną.
Synoptycy są zdania, że do pogody w kratkę i gwałtownych zjawisk atmosferycznych musimy się powoli przyzwyczajać. Są one bowiem elementem trwałych zmian, jakie zachodzą w klimacie tej części Europy. Skoro więc nie sposób im zapobiec, najlepiej odpowiednio się do nich przygotować.